Nazywam się Ewelina Gładysz, jestem pracownikiem Wydziału Promocji Urzędu Miejskiego w Trzebnicy. W oparciu o hasło Gmina Trzebnica – idealna przestrzeń dla rodziny realizujemy projekt, którego celem jest stworzenie wizerunku miasta i gminy jako miejsca przyjaznego rodzinie. pierwszego czerwca dwa tysiące trzynastego roku uruchomiony został w gminie Trzebnica program dla dużych rodzin Trzebnicka Rodzina trzy plus. Rodziny wielodzietne mogą korzystać z wielu zniżek i ulg, w tym między innymi ze zniżki przy zakupie biletów wstępu do Trzebnickiego Aquaparku, na płatne imprezy kulturalne. Ponadto członkowie rodzin mogą korzystać z darmowych przejazdów komunikacją miejską, natomiast dzieci w wieku przedszkolnym otrzymują dodatkowe punkty podczas rekrutacji. Cieszymy się, że do współpracy przy programie udało nam się zaprosić wiele instytucji i organizacji. Gmina Trzebnica zorganizowała pierwsze Trzebnickie Dni Rodziny. Patronat nad wydarzeniem objęła para prezydencka. W ostatnich latach w gminie powstały dodatkowe miejsca w przedszkolach, stołówki szkolne, boiska wielofunkcyjne, place zabaw. pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku oddano do użytku nowy budynek Szkoły Podstawowej numer dwa w Trzebnicy. Rok później prawie setka dzieci rozpoczęła rok szkolny w pierwszej w historii gminy Trzebnica Szkole Muzycznej imienia profesora Edmunda Kajdasza. Ponadto w czterdziestu jeden sołectwach budowane są nowe place zabaw i świetlice, które służą rodzinnej integracji.